Dzień dobry, nazywam się Marta Kawiorska. Zaprezentowany na wystawie obraz pochodzi z cyklu prac pod tytułem Refleksje, który powstawał w latach dwa tysiące siedemnasty do dwa tysiące osiemnastego. Są to prace malowane w oparciu o zapis fotograficzny sytuacji, w której na ułożone przeze mnie przedmioty padał strumień mocnego światła słonecznego. Ja potem wykorzystałam fragmenty powstałych zdjęć. To, co było dla mnie najbardziej interesujące w pracy nad tym cyklem, to analiza zależności światła i koloru i późniejsza próba przełożenia na płótno wszystkich jego niuansów i subtelności. W obrazie Refleksje siedem najistotniejszym było dla mnie uzyskanie, wypracowanie różnych odcieni czerwieni, tak by z jednej strony obraz był jednorodny i spójny, ale żeby w całej swojej prostocie nie stał się monotonny i żeby niósł w sobie pewną zagadkowość i tajemnicę. Bardzo dziękuję za uwagę, serdecznie pozdrawiam.
Nazywam się Marzena Sroczyńska-Gudajczyk, jestem absolwentką Akademii Sztuk Pięknych we Wrocławiu. Tytuł kompozycji mojego autorstwa prezentowanej na wystawie Światłoczułość to Światło melancholii. Jest to praca pochodząca z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jest to miniatura wykonana w technice mozaiki z wykorzystaniem drobnych elementów ciętych kafli ceramicznych naklejonych na zabarwioną sklejkę. Technika mozaiki, zaliczana do najstarszych technik malarstwa dekoracyjnego, od kilku lat stanowi dla mnie ważny rodzaj wypowiedzi artystycznej. Oprócz działań w zakresie malarstwa olejnego, akrylowego, rysunku, asamblażu, kolażu czy monotypii, tworzę kompozycje w technice mozaiki w różnorodnych formatach.
Kompozycja Światło melancholii ukazuje twarz zamyślonej kobiety, która jest symbolicznym uosobieniem melancholii, stanu emocji, określanego encyklopedycznie jako rodzaju smutku, przygnębienia, braku energii czy depresji. Moje pojmowanie melancholii skłania się raczej ku renesansowemu rozumieniu tego pojęcia, czyli pojmowania stanu melancholii jako przejawu twórczego geniuszu, uniesienia, pewnego rodzaju zamyślenia artysty, kontemplacji świata i skupienia myśli. Jeśli nawet weźmiemy pod uwagę melancholię w znaczeniu złego samopoczucia, braku energii, to wiemy, że lekarstwem na to jest światło, które pobudza do życia. Stąd mówi się często o światłoterapii. Powracając do techniki mozaiki, jej cechą charakterystyczną jest wrażliwość na światło. Drobne elementy mozaiki składające się na kompozycję odbierają światło. Światło pada na poszczególne powierzchnie jej drobnych elementów, dzięki czemu mozaika lśni. Technika ta stanowi dodatkowe źródło światła i można powiedzieć, że jest światłoczuła.
Nazywam się Magdalena Szyszkowska, mieszkam i tworzę w Lublinie. Na wystawie Światłoczułość mam przyjemność zaprezentować obraz pod tytułem Lalka, pochodzący z doktorskiego cyklu zatytułowanego Inni. Zarówno sam obraz, jak i cały cykl oparty jest o fotografię gabinetową z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, a bohaterami prac są anonimowe dzieci uwiecznione na starych fotografiach. Słowo światłoczułość jest silnie powiązane z fotografią, natomiast fotografia jest silnie powiązana z moimi obrazami. Subtelna aura tajemniczości i niedopowiedzenia, którą widzę na starych fotografiach, wzbudza we mnie refleksję nad istotą przemijania i inności świata, w którym przyszło żyć dzieciom z moich obrazów. Dlaczego dzieci? Otóż Maria Janion w książce zatytułowanej Dzieci określa dziecko jako byt nie tylko początku, ale i końca. Byt początkowy był przed człowiekiem, a byt końcowy będzie po człowieku. W psychologii jest to przedświadoma i podświadoma natura człowieka, która tworząc psychiczną całość obejmuje wymiar nieokreślony, czyli nieświadomość. Z kolei nieświadomość jest nieograniczona ani czasem, ani przestrzenią.
Tak więc, malując swoje obrazy, nieograniczona ani czasem, ani przestrzenią, udaję się w podróż w odległe czasy i chciałabym zabrać w nią również tych, którzy oglądają moje prace. Obraz lalka przypomina fotografię poddaną solaryzacji. Utrzymany jest w odcieniach szarości i czerni, a kolorowe pasy w tle, mieniące się delikatnie przechodzącymi odcieniami zorzy, potęgują nastrój nierealności i tajemniczości przedstawianej sytuacji. I jeszcze mocniej podkreślają, że dziecko na obrazie nie pochodzi z naszego świata. Na koniec chciałabym zacytować słowa Tadeusza Kantora, który powiedział, że być może czas absolutny toczy się po innym torze, poza ścianami naszego pokoju.
Dzień dobry, mam na imię Monika Fudali i jestem autorką pracy pod tytułem Blok. Dziękuję serdecznie, że mogłam wziąć udział w konkursie oraz że moja praca została wytypowana do wystawy pokonkursowej. To ogromne szczęście móc w ogóle konkurować z taką ilością wspaniałych autorek. Moja praca jest dosłownie powiązana z światłem, ponieważ w jej wnętrzu zamontowane są lampki, które pojawiają się i znikają. Sama, sama geneza bloku, który jest namalowany w dość surrealistycznej formie, ma nawiązywać do rzeczywistości, ale w lekko krzywym zwierciadle. Chodziło mi o to, że mm, chciałam przedstawić prostotę codzienności związanej z światłem, z tym, z tym blokiem nocą, ale równocześnie nie chciałam, żeby to było tak proste do odbioru, żeby nie uruchamiało w naszej wyobraźni czegoś więcej niż tylko wizerunku zwykłego bloku. Stąd też taki surrealistyczny wizerunek tegoż budynku. Mam nadzieję, że um, osoby, które będą oglądać moją pracę, nie zawiodą się na niej i znajdą w niej jakąś maleńką tajemnicę i dziwność, którą zawarłam. Także dziękuję jeszcze raz i bądźcie wszyscy zdrowi. Do widzenia.
Dzień dobry, Sylwia Krupińska. Na wystawie ŚWIATŁOCZUŁOŚĆ prezentuję obraz z cyklu pod tytułem Imago. Obraz został namalowany w technice klasycznej, farbami olejnymi na płótnie. Cykl Imago rozpoczęłam malować w ubiegłym roku i po dzień dzisiejszy go kontynuuję. Tytuł wystawy ŚWIATŁOCZUŁOŚĆ stanowi punkt wyjścia dla poszukiwań twórczych, budowania przestrzeni i kompozycji malarskich. Dalej jednak to hasło niesie za sobą dodatkową wartość. Pytanie i ciekawość, mianowicie jak mój obraz prezentuje się w nowych przestrzeniach świetlnych. To szalenie interesujące z punktu widzenia twórcy. Co zadzieje się podczas konfrontacji malarskich, co zadzieje się podczas prezentacji obrazu w nowym świetle, w świetle zupełnie innym niż światło, które znajduje się w pracowni. Takie pytanie towarzyszy mi od lat, dlatego też konkurs i wystawa ŚWIATŁOCZUŁOŚĆ są mi bardzo bliskie już od swojego założenia, od swoich podstaw. Obraz serii Imago powstał poprzez wielokrotne nawarstwianie na siebie, nakładanie na siebie drobnych punktów. Taka czasochłonna praca pozwala na powolne odkrywanie nowo powstających plam barwnych. Swoboda twórcza jest bardzo rozciągnięta w czasie. Mimo to zafascynowałam się takim właśnie sposobem tworzenia obrazów i po dzień dzisiejszy kontynuuję ten cykl obrazów. Malując obraz, istotą stało się przedstawienie bardzo delikatnej materii malarskiej. Mniej ważny stał się dla mnie tytuł. Mniej istotną sprawą była właśnie ta kwestia, która i tak siłą rzeczy i wyobraźni zawsze znajdzie miejsce w obrazie. Przecież jest to taka ogromna właśnie siła i moc malarstwa. Nie zapominajmy o tym. Dziękuję bardzo i zapraszam do oglądania wernisażu.
Słowo konterfekt w sztuce znaczy tyle, co portret, wizerunek, podobizna. Do konkursu zgłosiłam portret, osobliwy portret, łączący wizerunki dwóch bliskich mi kobiet. Zrezygnowałam z klasycznej perspektywy, zrezygnowałam z tradycyjnego ujęcia przestrzeni. Ta postać nie znajduje się w żadnej konkretnej sytuacji. Umieściłam ją w niedookreślonym układzie, jedynie sugerowanym detalem fotela, fakturą jego obicia, cieniami i refleksami układającymi się na ścianie. W centralnym punkcie umieściłam biel, biały kolor, choć przez malarzy częściej uznawany za brak koloru.
Na reprodukcji jest to płaska plama, w rzeczywistości to rozedrgana, energiczna powierzchnia, malowana za pomocą krótkich pociągnięć pędzla prowadzonych pod różnymi kątami, dzięki którym promienie światła odbijają się w różnych kierunkach i dają efekt migotania i pulsowania.
Dzień dobry, nazywam się Małgorzata Rusiecka i namalowałam obraz pod tytułem Mam na was oko, będące nawiązaniem do naszego Stwórcy, Boga, który bacznie obserwuje każdy nasz ruch. Wszystkie blaski i cienie naszego życia są przez Niego rejestrowane wszechwidzącym okiem. Na obrazie znajdują się też ukryte elementy, które pozostawiam Wam, odbiorcom, do odszukania i zinterpretowania. Życzę miłej zabawy.